To jest coś niesamowitego, proszę Państwa, bowiem jesteśmy w przededniu szesnastego Międzynarodowego Kongresu Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, który odbędzie się w Poznaniu, a ja mam mówić o kongresie, który odbędzie się w przyszłym roku we Wrocławiu w dniach dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego września. Ale to nie dziwi, żeby tak sprawna organizacja jak Polskie Towarzystwo Kardiologiczne mogła funkcjonować, tak należy działać. W związku z tym w imieniu Komitetu Organizacyjnego siedemnastego Kongresu P T K, który odbędzie się we Wrocławiu, mam wielką przyjemność zaprosić wszystkich członków Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego i wszystkich lekarzy, którym problemy chorób sercowo-naczyniowych są bliskie, do udziału w największym kardiologiczno-kardiochirurgicznym przedsięwzięciu w naszym kraju.